Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite kropka p l. O siódmej edycji oraz śladzie, który pozostawiła na figurkowej grze bitewnej Warhammer czterdzieści tysięcy, można rozmawiać długo i namiętnie, ale nie da się odmówić jej jednego. Miała swój charakterystyczny styl. Przyjrzyjmy mu się więc na przykładzie podręcznika dla Eldarów. Książka wita nas piękną grafiką przedstawiającą Farseera ze światostatku Samhain, a natomiast warto zwrócić uwagę na to, że mamy oczywiście napis piękny, Warhammer czterdzieści tysięcy, klasyczna grafika, natomiast pod spodem mamy napis Codex Eldar. Tutaj natomiast napis Craftworlds. Bierze się to z tego, że siódma edycja, wedle wszelkich moich danych, była pierwszą, która stworzyła, zaczęła używać nazwu Craftworlds jako głównego nurtu tak naprawdę a, tej, tej armii, podczas gdy wszystkie poprzednie skupiały się na nazwie Codex Eldar. Prawdopodobnie bierze się to z tego, że ciężko było na, położyć łapę na nazwie Eldar, więc zaczęto używać Craftworlds, bardziej charakterystycznej nazwy dla, dla Eldarów w czterdziestce. Później dosłownie ewoluuje to jeszcze bardziej, kiedy, tak jak w siódmej edycji, nastąpił podział pomiędzy Craftworlds a Harlequins, które przedtem były razem. Kiedy ponownie zostanie to zmerdżowane w edycji dziewiątej, kodeks zostanie nazwany Eldari po prostu. No ale mniejsza. Mamy okładkę, mamy trochę lore dumpu. Spójrzmy jeszcze na tył książki, który poinformuje nas tak naprawdę. Oprócz tego, że mamy piękną, piękne zdjęcie, będziemy mieli również zawartość pod tytułem Lore, Craftworld Eldar, Hosts of the Craftworlds, czyli inspiracje do malowania i tworzenia swoich własnych armii, Forces of the Craftworlds, czyli opisy jednostek po prostu i Appendix, który będzie zawierał wszelkie zasady potrzebne do tego, żeby poprowadzić armię Eldarów w siódmej edycji Warhammera czterdzieści tysięcy. Zajrzyjmy do środka. Ale zanim zajrzymy do środka, warto też zwrócić uwagę, że mamy tutaj tłoczone literki, co jest bardzo przyjemne, a nie wydaje mi się, żeby wielokrotnie później się to powtarzało w przypadku kodeksów. No dobra. Craftworlds, Hosts of the Lost Empire. Piękna graficzka, mniejsza z nią. W którym roku to zostało wydane? To mnie zastanawia, nie spojrzałem. dwa tysiące piętnasty, czyli na niedługo przed End Times w sumie w Warhammerze Fantasy. Piękne zdjęcie figurek, nie ma co. Stara grafika przedstawiająca, a, przedstawiająca Eldarów, to jest bodajże z okładki piątoedycyjnego kodeksu. Mamy wstęp do tego, kim w ogóle są Eldarzy, to, że jest starożytna rasa, że to są um, członkowie dawnego imperium, która, którzy tak naprawdę ogarnęli, że imperium idzie w złym kierunku i zaraz to wszystko walnie, stworzy wielką wyrwę w przestrzeni kosmicznej, która skaże wszystkich w, galak- w całej galaktyce na cierpienie ze strony Slaanesha. Bo tak, w czterdziestce Eldarzy są odpowiedzialni za stworzenie Slaanesha. Mamy lekkie wprowadzenie, mamy fabularny opis, jak to autarcha, czyli dowódca, generał armijny walczy i prowadzi swoje jednostki na polu bitwy.
Mamy opis, czym tak naprawdę Eldarzy różnią się od ludzkości, że są o wiele bardziej smukli, ale też o wiele mocniej przeżywają emocje, dlatego wielokrotnie będą kroczyli ścieżką stoicyzmu, tak naprawdę, żeby je powstrzymać. A kiedy wychodzą do bitwy, zakładają hełmy, żeby oddzielić swoją tożsamość od um, tego, kto zabija innych. Będziemy mieli wstępny opis tego, jak właśnie Imperium upadło. I tutaj zaczynają się moje problemy z tą książką. Ona jest krótka. Ona jest dosyć chuda, nie jakoś przesadnie, um, są chudsze kodeksy, ale jest bardzo klimatyczna, ma mnóstwo pięknych grafik, obrazków, zdjęć i wszystkiego. Tu nie ma za dużo tekstu, tak naprawdę. Ja to byłem w stanie przeczytać w jeden wieczór. Um, I na przykład sam opis upadku, wzrostu i up- nie, nie ma w ogóle opisu wzrostu Imperium Eldarskiego. Jest lekki opis upadku, ale co najważniejsze w tym opisie upadku to jest to, jak powstały światostatki. Czyli tam właśnie zobaczyli, wywieszczyli w przyszłość, że Imperium upadnie, trzeba uciekać, trzeba się pakować, pakujemy się na statki, odlatujemy, a mamy to gdzieś. I tak powstały pierwsze światostatki, które teraz są bazami tak naprawdę działania Eldarów. Przez lata budowane i rozbudowywane do takiego stopnia, że są tak naprawdę latającymi w kosmosie fortecami o wielkości małych planetek, gdzie każdy żyje. Więc o wiele większa uwaga jest przyłożona już do tego. Nie mamy zbytnio opisu wojny w niebiosach, czyli starożytnego lore. Dobra, mamy opis bogów i ich śmierci, ale to ciągle jest bardzo, bardzo mało. Traktuję tę książkę jako bardzo dobry wstęp do tego, żeby uczyć się, żeby dowiedzieć się więcej o Eldarach. Ale potem warto złapać inne tytuły, ponieważ ona dosyć pobieżnie dotyka pewnych aspektów tej gry, tej gry, tej historii. Ale co warto zwrócić uwagę, jest zrobione coś dosyć ciekawego, bo książka, oprócz tego, że ma ładne obrazki, trochę tekstu, wypełniona jest też symboliką eldarską. I jest to dosyć ciekawe, szczególnie dla gracza Eldarów, którzy, który tak naprawdę patrząc na to jest w stanie zrozumieć, dobra, to mogę nałożyć na tę figurkę, taką kalkomanię, taki symbol i to doda dużo klimatu. Każdy ważny symbol w tej książce jest wytłumaczony. Co również ciekawe dla mnie na przykład, było dowiedzenie się, że eldarscy bogowie istnieją w dwóch trójcach. Trójcy męskiej, trójcy żeńskiej. Opis tego, jak wyruszają do bitwy, właśnie o tej mentalności, stoicyzmu w walce oddzielenia tożsamości, jak wygląda, jak się organizują oddziały eldarskie, opis wojowników aspektów, czyli wyspecjalizowanych wojowników zajmujących się jednym konkretny, jednym konkretnym stylem walki, którzy wynikają z nauk bohatera, którym był Asurmen, a który wziął swoich uczniów i rozesłał ich po światostatkach, żeby uczyli nowych sposobów walki, tego, żeby właśnie Eldarzy nie upadali bardziej, a byli w stanie utrzymać swoją mm, kulturę i swoje życie w stopniu, który nie zwraca zbytnio uwagi Slaanesha na ich drogę, bo Slaanesh się interesuje Eldarami i jakby cała, i całe istnienie Eldarów polega na tym, żeby odsunąć jego uwagę od siebie, żeby w jakiś sposób nie oddać mu swojej duszy w momencie śmierci. Opis e, boga Khaine'a i awatara Khaine'a, dlaczego Khaine jest ważny. Opis upiorów, czyli metod nekromancji w świecie Eldarów, która jest bardzo źle widziana, ale potrzebna dla umierającej rasy. Zbrojowni Vaula, czyli po prostu machiny bojowe. No i dalej, znowu opis światostatków. Pięć najważniejszych światostatków jest tutaj opisane na jednej trzeciej strony. No dobra, no powiedzmy, że to jest połowa, załóżmy, razem z symbolem. Ale mamy piękną grafikę, ona jest kozacka. Ona jest inspirująca, co więcej, chyba nie widziałem tych grafik wielokrotnie użytych w innych miejscach. A ja całkiem sporo przeglądam tych książek. Są piękne, ale to jest mało, żeby się zainspirować. To jest, jasne, tekst o tym, kim jest, jaki jest światostatek Saim-Hann, ale jest dosyć ogólny. Chciałbym wiedzieć więcej o światostatku, o którym gram. Opis symbolu światostatku, opis kosmicznego węża i znowu kosmiczny wąż się pojawia. Pojawi się jeszcze kilkukrotnie, szczególnie w przypadku opisu, opisu symboliki. Ale dlaczego kosmiczny wąż jest ważny dla lore Eldarów? Nie dowiem się tego z tej książki. Ona jest wstępniakiem. Po co mam sięgać dalej? Nie wiem. Bo książki fabularne nie ma ich dużo dla Eldarów. Z czego mam się dowiedzieć więcej? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Opis światostatku Alaitoc, ich symbolu, e, to nie jest książę Iriel, oni mi się zawsze mylą, to jest Illic Nightspear. E, fabularyzowany e, element na temat światostatku Alaitoc, wygnańców, Biel-Tan, czyli rasiści świata Eldarów, którzy nienawidzą wszystkich ludzi i zrobią wszystko, ludzi, wszystkich obcych tak naprawdę. I w momencie, kiedy jakakolwiek inna rasa trafia na stare światy mm, Eldarów, to oni tam wkraczają i wszystkich wybijają, taki trochę e, pies ogrodnika. Ale znowu to jest śliczna grafika, bardzo klimatyczny opis, dlaczego runa Biel-Tan jest tak ważna dla nich. Wszystko to tu jest opisane. E, światostatek Iyanden, pełen właśnie duchów wskrzeszonych na nowo, ponieważ większość członków Iyanden nie żyje. Ulthwé, mój ulubiony światostatek, oprócz Ynnari, którzy nie są światostatkiem. Przepraszam, Ynnari. Um, I znowu symbolika, grafika. Wszystko tu jest. Co więcej, są tutaj też pomniejsze światostatki, żeby się zainspirować do zagrania czymś mniej, bardziej niszowym właśnie. Siódma edycja była edycją, w której przynależność do konkretnego konkretnej grupy, konkretnego regionu nie była wcale taka ważna. Nie wybierało się, tak jak na przykład w edycji dziewiątej, specjalnych zasad związanych ze światostatkiem czy a, chapterem Space Marinów. Tutaj to po prostu był flavor, to po prostu był smaczek dla tych, którzy chcieli obudować sobie fabułę wokół własnego, wokół własnej armii. Altansar, Ilkate, Luganath, e, Luganath, Ibresil, Imelok, Mimeira. Razem z opisem ich symboliki. Kolejna ele-, kolejny element, czyli um, timeline tego wszystkiego. Mm, jedyny problem, jaki z tym mam, jest tutaj dużo fajnych rzeczy. Co więcej, jest to wprowadzenie do tego, co się wydarzy pod koniec siódmej edycji, czyli Gathering Storm. Pojawia się kilka wspomnień na temat, na temat Iniada, boga śmierci eldarskiego, który będzie szczególnie ważny właśnie pod koniec siódmej edycji razem z skokiem fabularnym, który nastąpił. Ale są też takie rzeczy, jak po prostu na przykład The Ghoul Stars, Ghoul Star Supernova. Co to znaczy? Nie wiem. A Cruel Thirst. Co to jest? Nie wiem. The Twin Betrayals. Ja bym się chciał dowiedzieć, co to jest Twin Betrayals. Z tej książki się tego nie dowiem. Po co to wstawiać? Nie wiem. Jako element odniesienia się gdzieś na linii czasu? Nie mam pojęcia. Nie rozumiem. No, jest to klimatyczne, ale trochę... No, są takie elementy The Doom of Malantai. O niczym. Opis jednostek, bardzo przyjemne. Tu, to muszę przyznać, bardzo przyjemne wprowadzenie do opisu konkretnych jednostek. To jest mój problem z nowymi kodeksami, że konkretne jednostki nie są jasno opisane. Mieliśmy wstęp. Mieliśmy opisane choćby The um, Warhosts, czy wcześniej było, wcześniej było. Tutaj choćby opis, czym są upiory. Tutaj mamy każdą jednostkę po kolei opisaną. Farseerowie i czarnoksiężnicy razem z ich runą. Dodatkowa informacja. Strażnicy razem z ich runą, dlaczego jest w ten sposób narysowana, co oznacza super. Yy, wariacja na temat strażników. Mm, strażnicy burzy. Wind Riders. Yy, klimatyczny cytat. Vipers. Większy obrazek. Ich runa. Wszystko tu jest. Vols Wrath, uh, Wrath Support Batteries razem z drobnym opowiadaniem na, skupiającym się tak naprawdę na tej jednostce. Ekstra. Szerszy opis Warwalkerów. Bardzo dużo się ciekawych rzeczy dowiedziałem o Warwalkerach. Bardzo dużo się też dowiedziałem na przykład również z tej książki o zbrojowni eldarskiej. Wreszcie zrozumiałem, dlaczego D-Sites nazywa się D-Sites. Tak? Nie, przepraszam, D-Cannons. Um, to później będzie poruszone tak naprawdę, jak działają konkretne bronie. Bardzo, bardzo przyjemne, szczególnie, że wreszcie rozumiem na przykład, co moje jednostki robią na polu bitwy. Niż tylko dobra, rzucam y, sześcioma kostkami, zadaję ci sześć obrażeń, wow. Nie. D Cannons tworzą wyrwę w, wyrwę w przestrzeni, odsyłając tych, których trafią, na przykład ich połowę do pajęczego traktu. Wow, nie chciałbym czymś takim dostać. Warwalkerzy, Autarchowie, Dire Avengers, notka na temat eldarskiego języka, ba- bardzo fajne wprowadzenie. I teraz tak, mamy wojowników aspektów oraz mamy twórców tych aspektów. Mamy Striking Scorpions, opowieść, drobne wprowadzenie do, opowieść to duże słowo, do Karandrasa, Howling Banshees, do twórczyni Howling Banshees, Jane Zar. Mamy Dark Reapers, notka o Maugan Ra, Fire Dragons, Fuegan. Ale no właśnie, mamy Swooping Hawks, mamy Baharrotha. Nie ma wytłumaczenia, dlaczego Warp Spiders na przykład ani słowa, nawet zdanie nie ma, dlaczego Warp Spiders, mimo że są wojownikami aspektu, konkretną szkołą walki eldarskiej, dlaczego nie mają swojego Phoenix Lorda? Dlaczego nie mają swojego starożytnego wojownika, który nauczył tej sztuki wojennej? Nie ma ani słowa na ten temat, ale to są wojownicy aspektu. Tak samo Shining Spears to też są wojownicy aspektu. Nie ma ich twórcy. Dlaczego? Nawet nie ma zdania pod tytułem, no bo to później się wydarzyło, bo już nie trzeba, potrzebny był Phoenix Lord. Nie wiem tego z tej książki, a chciałbym wiedzieć jako fan Eldarów. Coś więcej. Opowiadanie, spojrzenie na świat z punktu widzenia Phoenix Lorda. Dostaję to w książkach, tylko że książki zostały wydane dwie o Phoenix Lordach, a potem zostały wycofane. Jak zapewne widać, oglądając moje materiały, moja relacja z Warhammerem to jest love-hate relationship. Crimson Hunters, Rangersi, notka o nich, Spirit Seers. Bardzo lubię ten klimat nekromancji pod tytułem robimy rzeczy, ponieważ musimy je robić, ponieważ one są a, okropne. Podnosimy martwych, oni powinni odpoczywać, ale sobie nie damy rady. No właśnie, więc mamy Spirit Seers, mamy Ghost Warriors, czyli opis upiorów, Wraith God, Wraith Blades, Wraith Lords, Wraith Knights. Każda jednostka bardzo ładnie opisana. Trzy paragrafy. To jest o dwa i pół więcej niż opisu jednostek w dziewiątej edycji. Hemlocki. Z tej książki na przykład teraz rozumiem, dlaczego Hemlocki są ostatnią deską ratunku, ponieważ zawierają pilota, który jest psionikiem, jak również e, dołączany jest duch jednego z umarłych. Oni pracują w tandemie. Fabularyzowany element. Opis graf tanków, czołgów. To jest dosyć ciekawe, że ponownie widzę wracające stare okładki z, ze starych kodeksów. To jest kodeks piątej albo nie, szóstej edycji. Tamten był piątoedycyjny albo czwartoedycyjny, już nie pamiętam. Um, I to jest, o tak, kończy się, kończy się opis jednostek. To jest coś, czego uważam brakuje we współczesnych kodeksach. Opis symboliki i sposobów malowania różnych jednostek zależnie od ich statusu, od fabuły, którą sobie wymyślimy. Games Workshop od tego odszedł. Opis na przykład e, numerycznego systemu na polu bitwy, który pozwala identyfikować się w łatwy sposób członkom tej rasy. Symbolika, znaczenie pewnych elementów, jak na przykład to, że wszyscy w jednej armii, jasne, mogą być pewne różnice, ale faceplate całej armii powinien być taki sam, bo są z jednej grupy i potem się rozpoznają na polu bitwy. Mogą być z jednego klanu, ale jeśli należą do jednej armii, to powinni mieć takie same oznaczenia na samej twarzy. Drobne opisy, właśnie inspiracje do malowania, do, jak zrobić, żeby to było ciekawsze. Uważam, że tego brakuje. No tutaj te systemy maskowania, różnego rodzaju wariacje na temat pancerzy. Dlaczego na przykład ten Warwalker, mimo tego, że należy do Alaitoc, e, można się zainspirować właśnie systemem maskowania, ponieważ to jest również część oddziałów zwiadowczych. Jak pomalować w ciekawy sposób jednego z flyerów. Symbolika, na przykład to, że dla, dla światostatku Biel-Tan te różnego rodzaju ciernie tworzące, um, różnego, tworzące właśnie tutaj, tworzące pędy są oznaczeniami honorowymi. Nie każdy powinien je mieć. To się, to się zyskuje, na przykład ten Night Spinner lub ten tutaj uh, Guardian, strażnik ma na ramieniu właśnie za zasługi. Światostatek Iyanden oraz jego malowanie, na przykład tutaj różne pieczęcie różnych domów, ponieważ na przykład można zrobić tak, że ich umarło tyle w światostatku Iyanden, że całe rodziny są symbolizowane przez na przykład konkretny oddział, więc różne domy mogą być przez różne symbole na ich hełmach oznaczane. Bardzo ciekawy pomysł. Sam to chyba zastosuję w swojej armii po przeczytaniu tego. Ulthwé, a wariacja na temat malowania, na przykład właśnie połowa biała, połowa czarna, a czarny i biały strażnik z symboli- symbolem światostatku na ramieniu, malowanie, na przykład ten Warlock jest dołączony do oddziału strażników, więc ma również na sobie run- runiczne symbole strażników. Bardzo dużo ciekawych inspiracji. Jak malować konkretne, konkretne światostatki. To jest coś, na co narzekałem choćby w moim materiale o podręczniku do dziewiątej edycji do Drukhari. Mamy opis, dlaczego tak naprawdę używają tych kolorów, co one oznaczają dla tego światostatku i jak wyglądają. Altansar, Ilkate, Luganath. A więc Altansar na przykład ma swoją symbolikę, a Luganath bierze na przykład swoje kolory. Oni dużo działają z korsarzami i z, a, i z harlekinami, więc przyjmują ich symbolikę, więc na przykład Guardian ma na sobie mm, diamenty typowe dla harlekinów. I Bresil, i Melok, również ciekawe malowanie, Meira.
Wariacje na temat wojowników aspektów. Wojownicy aspektu wielokrotnie są przedstawiani w bardzo konkretny sposób, z bardzo konkretnymi kolorami, ale po drobnych elementach da się odróżnić od siebie i te, ta książka daje właśnie inspirację do tego, jak zrobić różne oddziały. Mamy na przykład, chcemy mieć dwa oddzielne oddziały uh, Dire Avengers i ta książka daje na to pomysły, jak to zrobić, żeby było klimatycznie. Więcej przyjrzenia się jednostkom konkretnym, różnice w malowaniu konkretnych jednostek. Tutaj czerwoni Warp Spiders, tutaj szarzy. Różne wariacje na temat malowania Fire Dragonów. Różne wariacje na temat Shining Spears, Crimson Hunters. No i przechodzimy tutaj już trochę do zdjęć tak naprawdę informujących, jak, a, może nie informujących, no ale klimatycznych zdjęć, jak taka armia może wyglądać na polu bitwy, kiedy jest pomalowana w sposób unifikujący. No i to robi wrażenie, po prostu to robi wrażenie. Dużo grafik, mało opisów. Przyjrzenie się najważniejszym i najciekawszym jednostkom, które pojawiają się w tej edycji. Wydaje mi się, że mogę się mylić, ale chyba Prince Yriel i Autarcha to były nowe figurki dla tej edycji, więc zostały pomalowane przez ekipę malarzy, mm, przez ekipę malarzy Games Workshopu. Wraithblades, Windrunners, więcej inspirujących obrazków. I teraz przechodzimy tak naprawdę do zasad. I to jest ostatni rozdział, który jest tutaj ważny. Tak jak wspominałem, to nie jest edycja, w której liczyło się, do którego światostatku się należy. Były raczej ogólne sposoby na tworzenie armii i to jest w sumie najdziwniejsze, że jak sobie spojrzymy, tu jest mnóstwo różnych zasad. Jasne. Mm, w pewien sposób jest to interesujące, bo każda zasada, która jest adekwatna dla konkretnej jednostki, jest wspomniana, ale z tego się robi chaos. Ja pamiętam, że ja zaczynałem grać w siódmej edycji. Ja jeszcze grałem na zasadach z tego podręcznika. Co prawda nie miałem wtedy tego podręcznika, przyznaję się bez bicia, ale grałem na tych zasadach. I tu jest mnóstwo zasad. I to pokazuje tak naprawdę, jak Games Workshop z czasem rzeczywiście uprościł te e, sposoby, w jaki się gra w Warhammera. Bo teraz na przykład w, mamy Ancient Doom czy Battle Focus, może nie teraz, ale w dziewiątej edycji. Te zasady były wszecharmijne. Tutaj na przykład każda jednostka ma inne zasady. Więc za każdym razem trzeba otwierać ten podręcznik, sprawdzać, yy, dobra, bo ten ma independent character, to muszę spojrzeć do głównego podręcznika, ten ma Runes of the Farseer, strona sto dziewięć, dobra, idę na stronę sto dziewięć, mamy Ancient Doom, strona sto czterdzieści osiem, co robił Ancient Doom? Nie pamiętam. Każdy ma oddzielną zbrojownię, oddzielne bronie. Więc mamy Eldrat Ultron i również mamy koszt punktowy. Prince Yriel, I znowu, oddzielna broń, oddzielne zasady, Warlord Trait, trzeba pójść na stronę sto czterdzieści osiem, Illic Nightspear, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo zasad, trochę fabułki, to warto przyznać. Przedtem Phoenix Lordowie nie zostali opisani konkretnie, ale zostali, e, było wspomniane o nich i tutaj dostajemy już mniej więcej w miarę komplementarny opis, kim są Phoenix Lordowie. Będziemy mieli wszystkie jednostki po kolei, opisana ich broń, zasady, ale tak jak wspomniałem, mm, siódma edycja miała tych zasad mnóstwo i one były bardzo rozbite. Co więcej, przeglądając to wszystko, muszę przyznać jeszcze jedną rzecz. W mojej przygodzie z nadrabianiem starych kodeksów jest to pierwszy raz, jak spotkałem się z dużymi ilościami błędów językowych, nie językowych, e, literówek, z dużą ilością literówek naraz. Więc troszkę mi to nie odpowiada. Pokazuje swego rodzaju le- lenistwo Games Workshopu w tym przypadku. No ale zobaczcie, ile jest tych zasad. Ile jest tych różnych wariacji na różne tematy. No, brak mi słów. Ale ciekawe na przykład było wystawianie w siódmej edycji konkretnych oddziałów, więc mamy na przykład Guardian Battle Host i oni dostawali specjalne zasady, jeszcze kolejne specjalne zasady za wystawianie tego konkretnego oddziału. Jeden Farseer, trzy jednostki strażników, jeden oddział Viperów, jedna jednostka, jeden oddział Warwalkerów, jeden oddział Support Weapons, zero do jednego Warlock Conclave. I oni dostawali specjalną zasadę Our Time of Need i Vol's Might. Ciekawe, chociaż bardzo ograniczające w moim mniemaniu. Guardian Stormhost znowu. Za to, że wystawi się taki konkretny oddział, dostają specjalne zasady. Bring forth the torch, close support. Dostajemy coś podobnego w dziesiątej edycji, ale uważam, że jest o wiele bardziej... pozwala na o wiele więcej tak naprawdę wpływu ze strony gracza. Seer Council, Aspect Host i tak dalej, i tak dalej. Na przykład specjalne zasady za to, że wystawi się trzy samoloty. Ciekawostka. Ostatnia rzecz w tej książce to Appendix. I Appendix właśnie będzie zawierał wszystkie konkretne zasady. Specjalne zasady jak Ancient Doom, Battle Focus, traity, czyli specjalne zasady dla dowódców. I to jest dla mnie też ciekawa rzecz tego podręcznika, opis konkretnych broni. Nie dostajemy tego aktualnie. Co robią konkretne bronie, czym się różnią? Jest tutaj trochę ograniczone to wszystko, ale jest na przykład wytłumaczone, dlaczego e, flamery eldarskie różnią się od imperialnych, co jest ważne. Um, konkretna broń, co robi, dlaczego tak robi, dlaczego na przykład e, wspomnienie o tym, że Farseer ma specjalny hełm, jest ważne, bo pozwala on tak naprawdę, gdzie to jest opisane? Ja wam to przeczytam. Ghost Helm. A Ghost Helm conceals the, present of the, the presence of the wearer in the warp. Tak? Czyli zasłania eldarskiego Farseera przed e, osnową. Pozwala to nie cierpieć z powodu źle rzucanej mocy psionicznej. To jest na przykład specjalna zasada armii Eldarów. Nie spotkałem się, żeby ktoś inny coś takiego miał.
I teraz już dzięki temu opisowi rozumiem dlaczego. Opis ekwipunku dla pojazdów, opis specjalnych artefaktów i to również sięga po mitologię eldarską bardzo mało. Ja mam wrażenie, że Games Workshop nie chce opisywać mitologii eldarskiej, ale ciągle jest to ciekawe. E, moce psioniczne, jeszcze więcej mocy psionicznych, appendix do specjalnych misji siódmej edycji, więc w siódmej edycji losowało się, miało się specjalną talię i losowało się misję na konkretną, na konkretną turę. Trochę inaczej niż to się robi w, robiło przez długi czas w edycji na przykład dziewiątej. W dziesiątej to wróciło wraz z, z talią zasad, ale trochę inaczej to wyglądało w edycji siódmej i dodawało się specjalne misje dla Eldarów wraz, dla konkretnej armii wraz z wyjściem nowego podręcznika. To było ciekawe. No i tyle. Specjalne profile, specjalne wszystkich broni, żeby w razie czego można było szybko znaleźć. Podsumowując, Codex Craftworlds do siódmej edycji pobieżnie dotyka pewnych tematów, ale sprawia to również, że jest bardzo dobrym wstępem. Uważam, że cieszę się, że zacząłem moją lekturę kodeksów eldarskich właśnie od tego, bo dobrze wprowadza pewne tematy, pozostawia dużo pytań, dużo niewiedzy, ale pozostawia też przestrzeń do tego, żeby się doedukować. Jest idealnym, uważam, wstępem do zainteresowania się światem Eldarów. Może nie idealnym, bo brakuje mu elementów związanych z upadkiem Eldarów, ale ciągle jest ciekawą lekturą. To tyle na dzisiaj. Zostaliście na chwilę i posłuchaliście. Do usłyszenia. Cześć!